Janusza Korczaka Kajtuś Czarodziej. Upłynęły 2 tygodnie. Potem Kajtuś zaczął się niecierpliwić, bo jeśli każdy czeka na święta albo na imieniny, to cóż dopiero czarodziej na urlopie. W dodatku zaczęło się źle powodzić i w domu, i w szkole. Aż rozgniewał się Kajtuś na siebie i swój niemądry żart z tramwajem, a najbardziej na szkołę, bo tak, był dyżurnym. Nie chciał wpuścić chłopców do klasy. Oni ciągną w dół klamkę, a on pcha do góry. Cała kupa się za drzwiami zebrała. Klamka żelazna przecie. Kto mógł przewidzieć? A tymczasem trach, złamała się. Zaraz pan na niego. Znów zaczynasz swoje dawne sztuki? Psujesz, niszczysz, patrz. Ściany pochlapane, ławki pokrajane, w chlewie chcesz się uczyć? Już tak jest, że gdy łobuz się uspokoi, a potem raz mu się nie powiedzie, zaraz wszystko razem się wali. I za klamkę ojciec musi zapłacić. I na trzeciej przerwie pobił się z chłopakiem i na lekcji dostał niesprawiedliwy stopień. To do reszty go zirytowało, bo co ma sprawowanie wspólnego z nauką? Jeśli umie, powinien mieć dobry stopień. Łobuz może się dobrze uczyć, a spokojny może być leniuch albo niezdolny. Po co się uczyć, jeżeli nie uszanują? Akurat pani zachorowała, a pan posłał do ojca. Ojciec miał wtedy swoje zgryzoty, bo babcia chora i ojciec pracuje tylko 3 dni w tygodniu, więc zarobek lichy i z wypłatą zwlekają. Poczekajcie, odgraża się Kajtuś, niedługo kończy się miesiąc. Niech się dorwę do czarów. Zaraz szkoła pofrunie do ludożerców, a pana zamienię w szczura i karmić będę dwójkami. Nasypię mu dwójek do miseczki i niech je. Smacznego. Myślał, że ojciec bardzo się rozgniewa, ale nie. Przygarnął Kajtusia, pocałował w głowę i smutnie powiedział: staraj się, Antoś, wiem, że ci trudno. Kajtuś zaraz zapisał w dzienniczku: moje postanowienia. Pierwsze, nie żartować, nie błaznować. Drugie, nie bić się. Trzecie, nie latać z chłopakami. Czwarte, lekcje odrabiać. Piąte, dużo czytać. Czyta Kajtuś, w domu bieda, to babcia, to mama na zmianę słabuje, aż nadszedł ostatni dzień miesiąca. Tak niespodzianie Jutro wróci mu władza. Od czego zacznie? Prócz butelek i słoików wcale się nie przygotował. Po 5 lekcjach wrócił do domu. Nie jadł obiadu. Dla ojca więcej zostanie. Wyszedł nad Wisłę, przeszedł most. Dzień był parny. Pojedzie za miasto. Uczepił się z tyłu tramwaju. 5 przystanków przejechał. Konduktor go zgonił. Idzie. Potem tak samo, już innym tramwajem. Potem pieszo szosą, potem drogą polną i w lasek brzozowy. Brzozowy, brzozowy, potem dęby, sosny i dęby. Ani myśli, kiedy do domu. Idzie w las coraz głębiej, jakby go kusiło. Aż się zmęczył, głodny, usiadł, położył się na trawie, patrzy w niebo poprzez gałęzie. Rozpiął marynarkę, cisza, zasnął.